Dziś o cięciu i prowadzeniu pomidorów. Każdy typ pomidora prowadzi się trochę inaczej. Dziś pokażę, jak prowadzić pomidory wysokie, pomidory samokończące sztywnołodygowe w typie basket oraz karłowe krzaczaste. Pomidory wysokie można prowadzić na 1, 2 lub kilka pędów. Prowadząc pomidora na jeden pęd, obrywamy wszystkie wyrastające pędy boczne. Pędy boczne wyrastają nad liściem. To jest pęd główny. To jest pęd boczny, czyli wilk. Prowadząc pomidory wysokie na dwa pędy, zostawiamy jeden pęd boczny. Tu pęd główny, a tutaj pęd boczny. Większe oberwane wilki możecie ukorzenić i posadzić jako kolejną sadzonkę. Zdarza się, że pomidor sam się rozkrzewi na dwa pędy główne, tak jak tu u mnie w donicy. Pęd główny, pierwszy pęd, drugi pęd. Tutaj pierwszy pęd, a tutaj drugi pęd. Możemy prowadzić pomidory na więcej pędów. Tu pomidor wysoki prowadzony na 3 pędy. Tutaj pęd główny, pęd pierwszy, pęd drugi, pęd trzeci. A na ile pędów najlepiej prowadzić pomidory? U mnie pomidory rosną na 2-3 pędy. Zdarza się, że nawet więcej. Ale ja zostawiam więcej pędów celowo, bo uprawiam na bardzo słonecznym i przewiewnym stanowisku. Pomidory puszczone na więcej pędów naturalnie się cieniują wzajemnie. Stara szkoła mówi o prowadzeniu na jeden pęd. Ja tego nie stosuję. Ale kiedy warto uprawiać na jeden pęd? Na przykład jak uprawiacie pomidory w szklarni, albo jeśli za gęsto posadzimy sadzonki. Albo bierzemy udział w konkursie na największego pomidora. W uprawie na jeden pęd owoce są z reguły większe niż na tej samej odmianie prowadzonej na kilka pędów. Tu z kolei będą mniejsze, ale będzie ich więcej. Pomidory samokończące, sztywnołodygowe prowadzimy inaczej. Tu nie wyrywamy pędów bocznych. Te pomidory są zwykle gęste, więc prześwietlamy je tak, by była wentylacja powietrza do samej łodygi. W tym celu możemy urwać pojedyncze liście pod pędem bocznym. Obcinamy liście od samego dołu, by nie leżały na ziemi. Podobnie prowadzimy mikrodwarfy, czyli pomidory, które dorastają do 30 cm.
Pomidory samokończące wiotkołodygowe w typie basket. Tu obrywamy liście leżące na ziemi. Warto te pomidory ściółkować. Tu obrywamy pojedyncze liście łodygi, które nie rosną bezpośrednio pod gronem owoców czy kwiatów. Również w celu zachowania dobrej wentylacji rośliny. Ostatni typ pomidora, o którym powiem dzisiaj, to pomidory karłowe krzaczaste. Tu konieczne jest ściółkowanie. Czy chcemy, czy nie, pędy będą pokładać się po ziemi. Prześwietlanie tak, by odsłonić kwiaty i grona owoców jest konieczne. Który pęd usunąć? To łodyga z pędem bocznym, na którym są kwiaty. To zostawiamy. Zostaw też liść pod pędem bocznym, na którym są owoce lub kwiaty. Pęd boczny oraz liść bez kwiatów możemy urwać. Popatrz. To możemy urwać. Możemy też urwać starsze liście od dołu, na których nie ma owoców. Pamiętaj, by nie usuwać więcej niż 2-3 liście jednocześnie, bo to osłabia roślinę.